Dzień dobry. Temat lekcji graniastosłupy proste. Na początku lekcji chciałem przypomnieć to, co już wiecie z filmu z pistacji o graniastosłupach i graniastosłupach prawidłowych. Otóż graniastosłup to była taka figura przestrzenna, która ma dwie równoległe, przystające podstawy, tak, które są dowolnym wielokątem i ściany boczne są równoległo bokami. Każda z krawędzi bocznych jest do siebie równoległa. A w graniastosłupie prostym ściany boczne są prostokątami. Nazwy graniastosłupów bierzemy i tworzymy od tego, jaki wielokąt znajduje się w podstawie danego graniastosłupa. Czy jest to graniastosłup trójkątny i ma w podstawie trójkąt, czy jest to graniastosłup czworokątny i ma w podstawie czworokąt, czy jest to graniastosłup pięciokątny i ma w podstawie pięciokąt i tak dalej, i tak dalej. Ponadto graniastosłupem prawidłowym nazywaliśmy taki, który ma w podstawie wielokąt foremny, czyli trójkąt równoboczny, kwadrat, pięciokąt foremny, sześciokąt i tak dalej, i tak dalej, czyli wielokąt, który ma boki równej długości i kąty równych miar. Przejdźmy do zadań. Zadanie pierwsze ze strony dwieście dwudziestej siódmej. Mamy narysowany graniastosłup prosty. Dlaczego prosty? Bo ściany boczne są prostokątami. Trójkątny. Trójkątny, bo w podstawie mamy trójkąty. Od razu mamy wypisać podstawy i ściany boczne. Ok, co będzie podstawą takiego graniastosłupa trójkątnego? No, trójkąt mamy tu, trójkąt i tutaj trójkąt, czyli mamy dwie, zobaczcie, równoległe, przystające do siebie podstawy, czyli wypisuję sobie pierwszą podstawę A, B, C. To jest ten trójkąt na dole. A, B, C. I gdzie jest druga podstawa? Na górze D, E, F. D, E, F to jest druga podstawa tego graniastosłupa prostego trójkątnego. Ściany boczne w graniastosłupie prostym są prostokątami. Ok, no i na tym rysunku można zauważyć, że ten graniastosłup ma trzy ściany boczne. Dwie widać od przodu, a jedna jest z tyłu. Ok, ta przednia lewa ściana A, B, E, D to jest ten tutaj prostokącik. A, B, E, D. Skoro prostokąt, no to ma cztery literki. Ok, dalej. Ściana, którą widać z przodu, ale jest po prawej stronie. B, C, F, E. B, C, F, E. To jest druga ściana. No i trzecia, ta, która jest ukryta z tyłu, z tą niewidoczną krawędzią, dlatego ona jest linią przerywaną narysowana. A, C, F, D. A, C, F, D. To jest trzecia ściana tego graniastosłupa trójkątnego. Oczywiście ściana boczna. Chciałem też zwrócić uwagę, że podstawy też są ścianami graniastosłupa. Te wszystkie wypisane tutaj wielokąty są ścianami tego graniastosłupa. Wszystkimi, ale wśród tych ścian są podstawy i ściany boczne. Zauważcie jeszcze, że graniastosłup, ten trójkątny, ma trójkąt w podstawie i trzy ściany boczne. I jeżeli ma trójkąt w podstawie, to ile ma wierzchołków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli dwa trójkąty, dwa razy trzy, sześć wierzchołków. To warto zauważyć, może będziemy z tego korzystać później. Przejdźmy na razie do kolejnego etapu zadania. Mamy wypisać krawędzie równoległe do krawędzi A D. No to dobrze. Biorę sobie inny kolor. Znajdźmy krawędź A D. A D. To jest ta krawędź. To jest krawędź A D. Które z krawędzi są równoległe do krawędzi A D? No równoległe będą na pewno B E, czyli ta krawędź, oraz F C, czyli ta krawędź. To są krawędzie równoległe do A D. Zapiszmy, że to jest krawędź B E oraz krawędź C F. Mamy. Więcej krawędzi równoległych do krawędzi A D nie ma. Ściany prostopadłe do ściany D E F. D E F to jest ta ściana górna, czyli podstawa górna tego graniastosłupa. Które ściany będą prostopadłe do tej ściany D E F? No wszystkie ściany boczne, bo w graniastosłupie prostym ściany boczne są prostopadłe do podstaw, a D E F jest podstawą. W takim razie wypiszemy sobie tutaj ściany boczne. Wystarczy przepisać stąd A, B, E, D, B, C, F, E oraz A, C, F, D. Te trzy ściany boczne są prostopadłe do podstawy D, E, F. Można też zauważyć, że skoro są prostopadłe do D, E, F, to te trzy ściany boczne są też prostopadłe do A, B, C, do tej podstawy. I tak jest w każdym graniastosłupie prostym. Zadanie trzecie ze strony dwieście dwudziestej ósmej. Mamy narysowane cztery graniastosłupy proste i mamy wypisać ich podstawy oraz krawędzie boczne. Dodatkowo my sobie też te graniastosłupy nazwiemy. Pierwszy graniastosłup. Poszukajmy podstaw. Przypominam, że ściany boczne takiego graniastosłupa prostego, każdego graniastosłupa prostego, muszą być prostokątami. A zobaczcie, co tu jest z przodu. Z przodu jest trapez. I z tyłu też jest trapez. No, trapez nie jest prostokątem, a zwłaszcza ten, prawda? W takim razie to musi być podstawa tego graniastosłupa. Ten graniastosłup, on po prostu został przewrócony na ścianę boczną. On jest położony na ścianie bocznej. Tu dokładnie jest jego podstawa. To jest jego podstawa i tutaj z tyłu jest druga przystająca do niego podstawa. To są podstawy tego graniastosłupa prostego. Napiszmy ich nazwy. A, B, F, E. A, B, F, E. A druga D, C, G, H. D, C, G, H. No i mamy wypisane podstawy tego graniastosłupa prostego, czworokątnego. Dlaczego czworokątnego? Bo w podstawie ma czworokąt. Ok, w takim razie gdzie są krawędzie boczne? Krawędzie boczne to są te krawędzie, które nie są krawędziami podstawy, czyli ta krawędź, ta krawędź, o to mi zeszło, o ta, ta krawędź i ta tam z tyłu też, prawda, krawędź, to są krawędzie boczne. Wypiszmy nazwy tych krawędzi. A, D. Zacznijmy od tej. A, D. Następna B, C. B, C. Ok. F, G.
F, G. I ostatnia E, H. E, H. Przejdźmy do drugiego graniastosłupa. Jest to graniastosłup trójkątny. Dlaczego? Bo w podstawie ma trójkąt. Tak? Zobaczcie, ściany tutaj, które nie są prostokątami, to są trójkąty. Tu jest trójkąt i tutaj jest trójkąt, czyli znaleźliśmy już podstawy. Napiszmy ich nazwy. Pierwsza podstawa to A, B, C. A, B, C. A druga D, E, F. D, E, F. Dokładnie tak samo jak w zadaniu numer jeden. Ok, krawędzie boczne. Krawędzie boczne, no to w takim razie jest tutaj mamy krawędź boczną, tu mamy krawędź boczną i tutaj mamy krawędź boczną. No dobrze, trzeba wypisać ich nazwy. A, D. Dalej B, E i C, F. I mamy wypisane wszystkie krawędzie boczne. Zwróćcie uwagę na to. Tu mieliśmy graniastosłup czworokątny, czworokątny i mieliśmy cztery krawędzie boczne. Mamy graniastosłup trójkątny, mamy trzy krawędzie boczne. Czworokątny, cztery ściany boczne, cztery krawędzie boczne. Trójkątny, trzy krawędzie boczne i trzy ściany boczne. Ok, idźmy dalej. Kolejny nasz graniastosłup. Zobaczcie, z czego on się składa. Na pewno są prostokąty dookoła, no i tutaj są dwa trójkąty, więc to muszą być podstawy, tak? Dwie równoległe figury przystające, w tym przypadku te trójkąty. Znów ten graniastosłup został położony na ścianie bocznej. Ok, wypiszmy sobie te podstawy. A, B, F, D, C, E. Ok, no to teraz krawędzie boczne. Tu jest na pewno krawędź boczna, tu jest na pewno krawędź boczna i ta tam z tyłu krawędź to też jest krawędź boczna. Ok, nazwy A, D, B, C, F, E, czyli F. Zauważmy jeszcze w tym graniastosłupie trójkątnym, że w podstawie najprawdopodobniej jest trójkąt równoboczny. A skoro jest to trójkąt równoboczny, to ten graniastosłup możemy nazwać prawidłowy trójkątny. Przejdźmy do ostatniego graniastosłupa. No zobaczcie, na górze i na dole mamy dwa przystające czworokąty, które na pewno nie są prostokątami, czyli to muszą być podstawy. Tak? Są równoległe, są przystające i są wielokątami, więc muszą być podstawami. Jest, czyli tu mam podstawę i tutaj mam podstawę tego graniastosłupa prostego czworokątnego. Zapiszmy ich nazwy. A, B, C, D. A, B, C, D. E, F, G, H. E, F, G, H. Super! Mamy już podstawy. Czas na krawędzie boczne, czyli te krawędzie, które łączą podstawy. Tak? Tu, tu, tu i tu prawie, że trafiłem. Ok, no ale wypiszmy ich nazwy. A, E, B, F, C, G, D, H. I w ten sposób wykonaliśmy zadanie trzecie. Zadanie czwarte ze strony dwieście dwudziestej ósmej. Ile ścian bocznych ma graniastosłup siedmiokątny? Hmm, graniastosłup siedmiokątny. Skąd się wzięła nazwa tego graniastosłupa? Siedmiokątny, czyli w podstawie musi być siedmiokąt. Narysujmy sobie pewien siedmiokąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Mamy sobie pewien siedmiokąt, tak? I zobaczcie, z każdej teraz krawędzi podstawy musi wyrosnąć, wyrosnąć, wyrosnąć i tak dalej, i tak dalej ściana boczna, tak? Czyli na każdej tej krawędzi tu powinna być ściana, tu powinna, tu, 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 tu i tutaj. Tu powinny wysunąć się ściany boczne. W takim razie ile będzie tych ścian bocznych? Tyle, ile jest krawędzi w podstawie. A krawędzi w podstawie jest siedem, bo mamy siedmiokąt. Czyli ścian bocznych też będzie siedem. Nasza odpowiedź to siedem.
Czas na pytanie, ile krawędzi, ile wszystkich krawędzi ma graniastosłup sześciokątny. Sześciokątny to znaczy, że ma sześciokąt w podstawie. Narysujmy sobie pewien sześciokąt, dowolny sześciokąt. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciokąt. On jest w podstawie. Graniastosłup ma dwie podstawy, więc zwróćcie uwagę, w tej podstawie będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć krawędzi. Gdy dodamy sobie jeszcze drugą podstawę, to będzie kolejne sześć krawędzi, ale przecież te podstawy trzeba połączyć krawędziami bocznymi. A ile będzie tych krawędzi bocznych? No krawędź boczna łączy wierzchołek z wierzchołkiem. W takim razie ich też będzie sześć. W takim razie ułóżmy sobie działanie. Mamy dwie podstawy i w każdej podstawie po sześć krawędzi, plus jeszcze sześć krawędzi bocznych. Czyli tak naprawdę mamy trzy razy sześć, czyli osiemnaście wszystkich krawędzi. Ma taki graniastosłup sześciokątny. A ile wierzchołków ma graniastosłup dwudziestokątny? Dwudziestokątny. Jeżeli tak nazwaliśmy nasz graniastosłup, to on musi mieć dwudziestokąt w podstawie, czyli figurę, która ma dwadzieścia boków, dwadzieścia kątów, dwadzieścia wierzchołków. Czyli w podstawie takiego graniastosłupa dwudziestokątnego mamy dwadzieścia wierzchołków. A ile mamy podstaw? No dwie podstawy. W takim razie w jednej podstawie mamy dwadzieścia wierzchołków i w drugiej podstawie też mamy dwadzieścia wierzchołków. Zapiszmy dwa razy dwadzieścia to dwie podstawy po dwadzieścia wierzchołków, czyli łącznie mamy czterdzieści wierzchołków w tym graniastosłupie dwudziestokątnym. Ile krawędzi bocznych jest w graniastosłupie, który ma trzydzieści wierzchołków, czyli podpunkt D. <clears throat> Ile krawędzi bocznych jest w graniastosłupie o trzydziestu wierzchołkach?
Wierzchołki w graniastosłupie znajdują się w jednej podstawie, no i w drugiej podstawie, prawda? Czyli musielibyśmy najpierw dowiedzieć się, jaki wielokąt jest w podstawie tego graniastosłupa. Jeżeli graniastosłup ma trzydzieści wierzchołków, no to ma pewną liczbę wierzchołków w jednej podstawie, pewną liczbę wierzchołków w drugiej podstawie i to tę samą liczbę, bo podstawy są przystające. W takim razie musimy najpierw te trzydzieści wierzchołków łącznie podzielić na dwie podstawy. W takim razie wychodzi nam piętnaście. piętnaście wierzchołków jest w jednej podstawie, czyli w tej podstawie jest piętnastokąt. Piętnastokąt ma piętnaście wierzchołków. Z tych piętnastu wierzchołków muszą wyrosnąć krawędzie boczne, których też musi być piętnaście. W takim razie to jest nasz wynik. Krawędzi bocznych jest piętnaście. I to tyle, jeżeli chodzi o tę lekcję. Nie zadaję na razie zadania domowego. Na kolejnej lekcji podrzucę Wam znowu film, tym razem o siatkach graniastosłupów, czyli o innym sposobie rysowania tych graniastosłupów oraz o składaniu pudełeczek. A jeszcze na kolejnej lekcji będziemy wykonywać zadania związane właśnie z tym tematem. Dziękuję. Do widzenia.